Dzień doberek. Witamy w dzisiejszym blogu. Vlogu. Dzisiaj dwunastego czerwca, Dzień Niepodległości Filipin. Independence Day. Więc poczynamy małe zakupy. Zapas pieczywa i tak dalej. I popołudnie i wieczór zamierzamy spędzić świętując na basenach. Hello! No. Okej. To wsiadajcie z nami, jedziemy. Co chcesz powiedzieć?
Halo.
Tu patrz.
Halo.
Halo. Jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jak to wygląda. Wjazd.
Wygląda.
O, wjeżdżamy. Jesteśmy.
No. U. U.
Towarzystwo się zbiera. Zobaczcie. Jedna osoba przy stoliku. Idziemy, zobaczymy. O, tam pan czyści basen.
The water in the dolphin.
Aha. Tak. Tak. Dobrze, poczekaj, musimy się rozładować. O, tu weźmiemy sobie stolik numer jeden.
I don't I the letter. The the letter.
It's number, not letter. No i jesteśmy, witamy z powrotem na resorciku. Okej. Zaraz coś zamówimy zimną kolę i będziemy się bawić. Jedziemy na recepcję. Opłacimy wejście, zamówimy coś. Jesteśmy jedynymi gośćmi, no ale niestety zniżki się nie udało wynegocjować. Tak wygląda recepcja. O. A tu jest główne wejście. Fontanna teraz nie działa, może wieczorem włączą. Tu kwiatki. Tu porcelana dynastii Ming. Lwy witają na wejściu. Ogólnie miejsce to całkiem spoko. Udało się tylko wynegocjować zniżkę dla Seniorów. Okej. Fajna kanapa? O, widzę, że ci się podoba. Jakie poduszki świecące. No dobra, niech mama wypełnia formularz i wbijamy.
Picture daw mo, smile. <laughs> It's just not smile. <laughs>
No dawaj, pójdź do drabinki.
Ligo.
Pontony poszły w ruch. Ania z babcią szaleje. Jaka zadowolona. Ekstra. No. Zaraz jedzonko nam przyniosą, to będziemy robić live'a. Tak jak mówiliśmy dzisiaj, sto dwudziesta szósta rocznica niepodległości Filipin. Wyzwolili się spod panowania Hiszpanów w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Taka ciekawostka historyczna, więc dzisiaj święto na Filipinach. W związku z tym zaprosiłem rodzinkę do resortu. Wynająłem na włas-, na, na prywatę. Cały ośrodek dla nas.
Tata nadmuchał zabawki. I zobaczcie, jakie towarzystwo bawi. O! Nawet teściu poszedł pod prysznic, będzie się pluskał w basenie. Teściu walnął na dechę. O! Jest szaleństwo. Elegancko. Super. Dzisiaj jest naprawdę super. Pogoda idealna, dwadzieścia dziewięć stopni w cieniu. Słońce troszkę za chmurkami, nie praży, więc idealnie, idealnie. Siedzimy sobie, jedzonko już zamówione, zaraz kurczaczek wjedzie tutaj dla dzieciaków. A w międzyczasie chodźcie, wam pokażę, co jeszcze przynieśliśmy ze sobą. O! Zaraz dziewczyny pójdą do jacuzzi. O, Ania! O, idzie wariatuncio nasz. Czerwoną! Red! Czerwoną! Dawaj na brzuchu! <laughs> Jest super. Proszę, mamusia sobie chilluje. Dziewczyny tam imprezują. A tam teściu z Iwińskim idzie na następną zjeżdżalnię. Idziemy zobaczyć, jak Iwo zjedzie.
Nahilo.
Elegancko! Super! A tam pan czyści na bieżąco basenik.
The landscape.
Siemanko. Już się ściemniło. Dalej jesteśmy sami na ośrodku. Dzieciaki naparzają z babcią. A Iwo z babcią jest w basenie. Ania daje live z mamą na TikToku. Halo, Ania!
Martina. Hey, Car Carpiel. Carpiel. Hey.
O.
Good morning. Ah, dzień dobry, dzień dobry. I don't know.
Iwo! Fajnie? Tu, dawaj jumpa! Dawaj jumpa stąd! No skacz! Dawaj! Skacz jak tygrys! Juuu! Trzy lata! Skacze, pływa. Jest dziewiętnasta pięćdziesiąt. Kolacyjka wjechała. Kurczaczek, lesion. Jemy. Może jeszcze jedna kąpiel. Jest pięknie. Happy Independence Day to Philippines. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Niepodległości dla Filipin. Popa- Proszę o spokój tutaj. O, Ania wcina. Poliki pełne jak u chomika. Ania! Ania! Dobre? Widać, że dobre. Dobre? Okej. No, więc sobie siedzimy, kolację wcinamy. Później jeszcze kąpieli sobie zapodamy. I spadamy na chatę.
Wala man day kakaon.
Tania pota.
Mamuś, what? Mamuś.
Water for you, water. No coke for you, no. Only water. Wait, wait, wait.
O, elegancko. No i dobra, pisklaki nakarmione. Imprezujemy.
Idziemy do domu.
O, widzicie? Towarzystwo zadowolone. Super dzień spędziliśmy. Bardzo aktywnie. Pięknie było. Zawijam mandżur na chatę. Pamiętajcie, zostaw suba, kliknij lajka, napisz komentarz. Zapraszamy na następny odcinek. Dobranoc.